Wszyscy stoimy przed wyzwaniami nie tylko klimatycznymi, ale też cyfrowymi, ponieważ od dwóch lat walczymy z tą kwestią włączenia cyfrowego i komunikacji cyfrowej, więc jak widać nawet po dwóch latach dalej się pewne rzeczy zdarzają, ale to nie szkodzi. Trzeba rozwijać wszelkie kompetencje cyfrowe również, umiejętności, więc fajnie, że możemy to, to razem robić. Dzień dobry bardzo, witam Państwa bardzo serdecznie. Łukasz Kasprzak, zastępca dyrektora Departamentu Gospodarki, departamentu, w którym zajmujemy się programowaniem strategicznym rozwoju regionalnego naszego województwa dolnośląskiego, w którym pracujemy nad wykorzystaniem funduszy europejskie, funduszy europejskich, a także nad kwestiami związanymi z rozwojem innowacyjnością, ale też skupiamy się nad działaniami związanymi właśnie z kwestiami klimatycznymi. Bardzo mi miło witać Państwa na dzisiejszej konferencji otwierającej projekt zrównoważonego ekosystemu edukacji klimatycznej Polska, Niemcy, Republika Czeska, projektu, którego organizujemy wspólnie i również witam przedstawicieli naszych partnerów, czyli Fundację Forum Inicjatyw Społecznych, Centrum Edukacji Ekologicznej i Etyki SEVER z Czech, a także organizację EurosocDigital z Niemiec. Witam, witam również serdecznie Dolnośląskiego Kuratora Oświaty, pana Romana Kowalczyka. Szanowni Państwo, projekt, o którym dzisiaj mówimy, trwa od października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i będzie trwał jeszcze dwadzieścia osiem miesięcy. Tak jak wspomnieliśmy, witaliśmy, jest on skierowany głównie do dyrektorów szkół, przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego, uczniów, przedstawicieli biznesu, przedsiębiorców i organizacji pozarządowych. Dlaczego do takiej grupy? Skierowany jest do takiej grupy docelowej w związku z tym, że mamy nadzieję wspólnie w ramach projektu wytworzyć model nowej edukacji klimatycznej, dzięki której będziemy mogli rozwijać wspólne działania i rozwój nowych kwalifikacji i kompetencji, które będą odpowiadały na zmieniające się czynniki i zmieniający się rynek pracy zarówno w aspekcie regionalnym, jak i lokalnym. Kwestie środowiskowe, tak jak mówi mój przedmówca i tak jak zdajemy sobie z tego sprawę, są bardzo ważne. Stąd też w naszych dokumentach, które opracowujemy tutaj w departamencie, w Strategii Rozwoju Województwa Dolnośląskiego dwa tysiące trzydzieści, zwracamy uwagę na kwestie związane z ochroną środowiska, zasobów, a także na działania związane z przeciwdziałaniem zmian klimatycznym. Ta kwestia edukacji również znajduje się w, w celach, które sobie określiliśmy w naszej strategii, czyli w celach związanych z rozwojem edukacji właśnie edukacji klimatycznej, w oparciu o, którą chcemy prowadzić w oparciu o zasoby lokalne, a także jeżeli chodzi o edukację związanej z gospodarką cyrkularną. Również w dokumencie, którym W Dolnośląskiej Strategii Innowacji, w której określiliśmy wizję naszego rozwoju, również edukacja klimatyczna odgrywa znaczącą rolę, ponieważ tutaj chcemy poprzez realizację tego dokumentu zrealizować wizję regionu dolnośląskiego, który jest przyjazny dla mieszkańców, gości, ale także inwestorów, właśnie w oparciu o nowe kompetencje i pogodzeniu nowoczesności z ochroną o środowisko, zasoby, którymi dysponujemy i klimat. Określiliśmy sobie również w tym dokumencie cel dotyczący wzmacniania umiejętności i postaw proinnowacyjnych. Tutaj też w tym aspekcie, abyśmy właśnie skupili się na działania o charakterze edukacyjnym wśród młodzieży i tworzenie programów edukacyjnych, które promują innowacyjność wśród nauczycieli. Mam nadzieję, że dzięki realizacji tego projektu i wymiana Państwa doświadczeń i wiedzy uda nam się właśnie stworzyć ten model nowej edukacji klimatycznej, który będzie wykorzystywał te wspólne aspekty współdziałania, dzielenia się wiedzą, a także odpowiadania na potrzeby właśnie lokalnego rynku pracy. Pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do aktywnego uczestnictwa w warsztatach, które dla dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy, a także do wszystkich innych działań, które będziemy realizować w projekcie. Życzę Państwu udanego spotkania. Jeszcze raz witam bardzo serdecznie i, i udanego spotkania.